W dzisiejszym filmie chciałem przedstawić i poniekąd zrecenzować wam świat Elden Ring. Postanowiłem, że w tego typu materiałach będę dzielił się z wami moimi odczuciami dotyczącymi tego, co najbardziej cieszy mnie w wirtualnych światach, czyli możliwości ich eksploracji i odkrywania ich tajemnic. Jest to poniekąd wstęp do serii filmów zajmujących się tematem historii świata wspomnianego tytułu. Po rozegraniu standardowego szybkiego samouczka, gdzie oczywiście nasza postać ściera się z jednym z bossów, zostaje oddany nam do eksploracji sporej wielkości otwarty świat. Tylko od nas zależy, czy będziemy podążać utartą drogą, czy też wyruszymy, gdzie nas nogi poniosą, eksplorując coraz to ciekawsze lokacje. Świat tego tytułu jest immersywny, za każdym razem stara nam się podkreślić, że żyje i postacie, które napotykamy na swojej drodze, nie tylko stoją jak kołki w miejscu, czekając na nasze przybycie. Niektórzy przeciwnicy czyhają na nas zasadzką, inni zaś posiadają stricte przypasowane zadanie związane z obroną danego przyczółka, czy też patrolowaniem wyznaczonego terenu. Przykładem jest tutaj istny orszak rozpaczy, który regularnie przemierza świat. Dwa potężne kolosy przebite hakami, służącymi jako homonta, pchają być może królewski wóz, a za nimi podążają poddani w postaci wieśniaków i rycerzy. Podczas eksploracji możemy się natknąć również na liczne dungeony. Czasami są to proste jaskinie, w których stoczymy walkę z wilkami, ale znajdziemy też bardziej rozbudowane, uzbrojone w pułapki lokacje, które napsują nam krwi. Wrogowie w takich miejscach często wprost czekają na gracza, przyklejeni za winklem, który będziemy mijać, aby zaatakować nas z pełną brutalnością i ubić, gdyż tylko o to im chodzi. Oczywiście, żeby nie było za prosto, praktycznie każda lokacja posiada swojego bossa, do którego standardowo trzeba przejść przez mgłę. W takim wypadku czasami lepiej odnowić leczące flaszki przy ognisku, niż rzucić się z ich małą ilością na danego przeciwnika. W grze umieranie jest stricte wpisane w mechanikę rozgrywki. Czasami trzeba paść kilka razy na danym przeciwniku, aby przemyśleć jego mechaniki i odpowiednio dostosować styl walki do oponenta. Przykładowo w pewnych momentach lepiej stosować bardziej agresywną taktykę, a w innych przywyknąć do analizowania paska wytrzymałości, aby starczyło naszej postaci na ten dodatkowy unik. Cały świat Elden Ring wypełniony jest również różnymi itemami, które możemy podnieść. Są to rośliny, fragmenty ruin czy też zbroje czary, a także elementy związane z rozbudowanymi mechanikami craftingu, personalizacji postaci i dodatkowych mechanik związanych z rozbudowaną pulą działań naszego bohatera. Podczas przemierzania kolejnych lokacji do naszej dyspozycji zostały oddane ogniska, które po odblokowaniu służą jako punkt odrodzenia naszej postaci i są miejscem ulepszenia naszego bohatera, a także w dalszym etapie oddają nam możliwość odbywania szybkich podróży z poziomu mapy. Dzięki temu możemy szybko powrócić w interesujące nas miejsce w celu na przykład ponownego starcia z konkretnym przeciwnikiem. Czasami lepiej zastosować taktykę spokojnego rozwoju postaci poprzez zabijanie konkretnych przeciwników i odradzanie ich poprzez odpoczynek przy ognisku. W ten sposób jesteśmy w stanie dość szybko podnieść poziom naszego bohatera i wzmocnić statystyki, które zawsze w jakimś stopniu ułatwią nam starcie z wrogiem, który sprawił nam trudności. Jednak pamiętajcie, że najważniejsze jest poznanie taktyki i zakresu ruchu danego bossa, gdyż bez tego nawet najmocniejsza postać padnie, gdyż gra nie wybacza błędów.
Nie jest to może poziom trudności Soulsów lub Sekiro, jednak mimo wszystko gra jest wymagająca. W grze dostępne są jednak i również bardziej korytarzowe lokacje, w których, uwierzcie mi, poczujecie klimat poprzednich gier From Software. W takich miejscach często będziecie widzieć czerwony napis Nie żyjesz na czarnym tle, który jest znakiem rozpoznawczym gier tego studia. Z racji, że otwarty świat tej Soulsopodobnej gry jest nowością, bohater otrzyma pomocnika w postaci rumaka. W mojej ocenie jest on ułatwieniem, który oprócz spełniania podstawowej funkcji przyspieszonego przemieszczania między lokacjami, pozwala nam dosyć łatwo okrążyć przeciwnika i błyskawicznie go zneutralizować. Osobiście doświadczyłem walk, w których przeciwnicy sprawiali mi spore problemy. Gdy jednak postanowiłem zaatakować ich z rumaka, pokonałem ich za pierwszym razem. Stało się tak, gdyż bez najmniejszego problemu byłem w stanie błyskawicznie znaleźć się za plecami wroga i uniknąć jego ataków. Gra posiada zaimplementowany system skradania, więc czasami warto też neutralizować przeciwników w danej lokacji po cichu, zakradając się do nich od tyłu. Każde większe starcie, rozbicie grupy wrogów odnawia nam część leczących flaszek, dlatego też sprawny gracz nie będzie musiał co pięć minut latać do ogniska i odnawiać ich ilość. Względem lore gry i całej historycznej otoczki postaci, które napotkamy na swojej drodze, mam bardzo pozytywne odczucia. W serii Dark Souls lore gry było dosyć zagmatwane i trzeba było samemu składać do kupy szczątkowe dane, aby poznać historię bossów czy też danych lokacji. W Elden Ring jest to bardziej przejrzyste, gdyż nawet przy niektórych bossach otrzymujemy istne wprowadzenie w postaci intro zawierającego historię i motywy przeciwnika. Nie musimy więc już czytać opisów przedmiotów, czy też doszukiwać się szczątkowych informacji, gdyż są one podane wprost na tacy. Nie jest to może pod tym względem poziom gier typu Wiedźmin trzy czy też Skyrim, gdzie mieliśmy książki, bestiariusze i osobne zakładki w menu gry opisujące danych przeciwników i wydarzenia. Jednak jest już znacznie łatwiej powiązać wszystko w całość. Oczywiście w miarę poznawania kanonu świata tego uniwersum, tak jak wspomniałem na samym początku, przygotuję dla Was kilka ciekawych materiałów składających całą historię w jedną wielką pigułkę wiedzy. Przemierzając świat Elden Ring, nie napotkamy jedynie na wrogo nastawione jednostki, poznamy również niezależne postacie opowiadające nam o swoich losach, handlarzy czy też nauczycieli, którzy pozwolą nam dołączyć do danych frakcji. Czasami jednak warto się zastanowić, gdyż może być to ostateczna decyzja, która zablokuje nam możliwość odkrywania pewnych mechanik w przyszłości, gdy poznamy postacie oferujące nam coś ciekawszego. Podsumowując, świat gry jest rozbudowany pod względem kontentu w nim zawartego. Każdy fan eksploracji na pewno nie będzie się nudził podczas odkrywania coraz to kolejnych lokacji, oferujących oczywiście starcia z pomniejszymi bossami. Różnorodność przeciwników jest ogromna. Oprócz standardowych humanoidów napotkacie różne abominacje, o których lepiej czasami nie wspominać. Wolę, abyście samemu je poznali i powiem wam szczerze, że lepiej ograniczcie spożywanie pokarmów w takich momentach. Sami bossowie, mimo że jest ich sporo, czasami się powtarzają, jednak można to przymknąć oko, gdyż każdy z nich posiada jakieś unikalne mechaniki. Osobiście wsiąkłem w ten tytuł i pisząc tą recenzję, myślę już o założeniu nowej postaci i ponownej eksploracji tego wymagającego świata. W końcu trzeba stać się eldeńskim władcą. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!